Ludzie związani z Kremlem grożą Warszawie uderzeniem atomowym, a państwom bałtyckim utworzeniem korytarza do Kaliningradu. Europie trzeba przekazać prostą rzecz. Dostaniecie uderzenie atomowe w przypadku, jeśli będziecie tworzyć jakąś misję pokojową, jeżeli zechcecie ją gdzieś wysłać, oznajmił w poniedziałek kremlowski politolog Siergiej Michajew w studiu czołowego propagandysty Władimira Sołowiewa, którego program codziennie transmituje główna państwowa stacja Rosja jeden. W ten sposób nawiązał do polskiej propozycji odnośnie wprowadzenia misji pokojowej NATO do Ukrainy. Poszedł jeszcze dalej. Tak, to będzie wojna atomowa. Powinniście to zrozumieć. Odważni Polacy. Po waszej Warszawie w ciągu pół sekundy nie pozostanie nic. Odważni Niemcy, Estończycy i mieszkańcy innych państw bałtyckich. A propos państw bałtyckich, słyszałem, że w Kaliningradzie są duże problemy na granicy. Może warto zastanowić się nad korytarzem lądowym do Kaliningradu. Dlaczego nie? Sugerował. Jeżeli przebijać się do Naddniestrza, to i w drugą stronę to ma sens, wtórował mu Sołowiew. Państwo pod nazwą Litwa i państwo pod nazwą Polska zachowują się zbyt nachalnie i jeszcze nie rozumieją, że można ich załatwić szybciej niż Ukrainę, kontynuował Michajew. Od kilku dni na każdym kroku przekonuje, że Europa przygotowuje się do wielkiej wojny z Rosją. Jeszcze dwudziestego siódmego lutego, trzy dni po inwazji na Ukrainę, Putin postawił swoje siły nuklearne w stan gotowości bojowej. W rosyjskich jednostkach atomowych wciąż obowiązuje specjalny reżim gotowości. Sytuacja w Ukrainie jest bardzo niebezpieczna, bo błąd popełniony przez jakikolwiek z krajów może mieć poważne konsekwencje, mówi Rzeczpospolitej pułkownik Igor Korotczenko, redaktor naczelny czasopisma Nacjonalna Obrona, związanego z Ministerstwem Obrony Rosji. Opieramy się na oficjalnych wypowiedziach władz U S A, że Stany Zjednoczone nie chcą wojny z Rosją. Tak samo mówił sekretarz generalny NATO Jens Stoltenberg.
że sojusz nie chce wchodzić w wojnę z Rosją w Ukrainie. Więc wychodzimy z założenia, że misja pokojowa jest propozycją Polski, a nie całego NATO i że nie dojdzie do skutku, dodaje. Pisarz Zachar Prilepin, który od dwa tysiące czternastego roku popiera rosyjskie działania wobec Krymu i Donbasu, trzeba nadmienić, że osobiście walczył po stronie separatystów w Doniecku, stwierdził, że rosyjskie władze powinny zwrócić się do narodu ukraińskiego i złożyć ofertę. W rządowej stacji Rosja jeden przekonywał, że sympatyków Rosji nie widać nad Dnieprem, dlatego że nie wiedzą, w którym kierunku potoczy się wojna i czy Rosja stamtąd się nie wycofa. Cała ta agresywna propaganda stała się dzisiaj już jakimś szaleństwem. Komentatorzy rządowych mediów mówią totalne brednie i wszystko po to, by nie pokazywać rzeczywistości, lecz nakręcać histerię i straszyć. Kolportują straszne i brutalne idee. Jest na to popyt dzisiaj w stacjach propagandowych, mówi Rzeczpospolitej Siergiej Mitrochin, moskiewski opozycjonista i jeden z liderów opozycyjnej partii Jabłoko. Widocznie władze rozumieją, że to idzie nie w tym kierunku, jakby się im chciało, i próbują to jakoś uzasadnić, tłumaczyć się, dodaje. Przekonuje, że w stolicy wielu mieszkańców nie wierzy propagandzie. W Moskwie i Petersburgu jest bardzo dużo ludzi, którzy od dawna nie oglądają propagandowych stacji telewizyjnych, nie włączają w ogóle telewizji. W innych miastach może być takich ludzi nieco mniej, uważa. Czemu Rosjanie nie wychodzą w stolicy na masowe protesty? Antywojenne protesty zostały brutalnie stłumione. Wprowadzono zmiany w prawie, w świetle których za taki protest można wylądować w więzieniu na piętnaście lat, przekonuje opozycjonista.